Walka strażaków z pożarem w gminie Kuźnia Raciborska. Cypryjskie śniadanie w C K Z I U numer jeden. Oficjalne otwarcie działającego punktu selektywnego zbierania odpadów komunalnych. Dobry wieczór. Dzisiaj piątek, dwudziestego piątego listopada, Karolina Wolny. Zapraszam na wiadomości raciborskie. dwudziestego trzeciego listopada w godzinach wieczornych w Budziskach w gminie Kuźnia Raciborska przy ulicy Wolności wybuchł pożar, przez który doszło do wielu strat. Na miejscu pojawił się burmistrz Paweł Macha, a tam z ogniem walczyła już straż pożarna. Kiedy stanowisko kierownika komendanta powiatowego Państwowej Straży Pożarnej w Raciborzu odebrało informację o pożarze wiaty ze słomą, do zdarzenia zadysponowano od razu dwa zastępy gaśnicze z Raciborza oraz najbliższe zastępy jednostki Ochotniczej Straży Pożarnej.
Cała wiata w momencie, gdy strażacy przyjechali na miejsce, znajdowała się w ogniu. Słoma znajdująca się tam znajdowała się już w ogniu. Strażacy przystąpili do działań gaśniczych. Z jednej strony nacierali właśnie bezpośrednio na pożar, z drugiej strony równolegle prowadzili działania w tak zwanej obronie, to znaczy składowane materiały, obory, stogi kolejne ze słomą starali się bronić tak, żeby ogień się nie rozprzestrzenił. Udało się utrzymać pożar właśnie w wymiarach, w obrębie tej wiaty.
Pod pochłoniętą ogniem wiatą składowane było trzy tysiące bali słomy i siana. Spłonęła też instalacja fotowoltaiczna, która była warta prawie pół miliona złotych. Oprócz tego straty to również trzysta sześćdziesiąt ton kukurydzy należącej do właściciela. Straż pożarna informuje, że straty oszacowane są na poziomie sześćset tysięcy złotych.
Po zlokalizowaniu tak zwanym pożaru, czyli pożar już był opanowany na tyle, że się nie rozprzestrzeniał, no, strażacy przystąpili do drugiej fazy działań, którą jest dogaszanie tego pożaru i to już są długotrwałe działania.
Po czternastu godzinach pracy wciąż nie wszystko zostało ugaszone, jednakże strażacy dzielnie walczyli przez kolejne godziny. W akcję zaangażowane było łącznie dwadzieścia sześć zastępów O S P. Działania były prowadzone jeszcze wczoraj rano.
Również strażacy z Państwowej Straży Pożarnej o godzinie, około godziny ósmej rana podmienili obsady na samochodach gaśniczych, które się tutaj znajdują. W nocy na miejsce zdarzenia przybyła grupa operacyjna z komendy P S P w Raciborzu <clears throat> z komendantem brygadierem Jarosławem Ceglarkiem na czele.
Podczas pożaru nikt nie odniósł obrażeń, a sama przyczyna wybuchu nie jest na razie znana. Aby zwiększyć bezpieczeństwo, przestrzegajmy przepisów przeciwpożarowych, co pozwoli zminimalizować prawdopodobieństwo wybuchu pożaru i ograniczy jego rozprzestrzenianie się.
Wczoraj w Centrum Kształcenia Zawodowego i Ustawicznego numer jeden odbyły się warsztaty kulinarne, podczas których motywem przewodnim była kuchnia cypryjska. W wydarzenie zaangażowała się młodzież ze szkoły przy ulicy Wileńskiej oraz ich młodsi koledzy ze szkoły podstawowej numer trzynaście w Raciborzu. Świeże, aromatyczne warzywa, mięso, sos i wielkie zaangażowanie to składniki potrzebne do przygotowania najlepszej musaki pod słońcem. Wiedzą o tym doskonale siódmoklasiści ze szkoły przy ulicy Staszica.
Uczą się przygotowywania potraw kuchni cypryjskiej, będą robić musakę. Jest to związane z tym, że w tym roku y, nauczyciele naszej szkoły byli, e, uczestniczyli w takim projekcie e, z Erasmusa, e, który był e, z Unii Europejskiej. E, Projekt się nazywał Z nowymi kompetencjami w przyszłość zawodową.
Nauczyciele, będąc na praktykach, które odbywały się na Cyprze, pracowali w hotelach i restauracjach, ucząc przygotowywać się typowe dania kuchni cypryjskiej. Warsztaty powstały w celu rozpowszechniania nabytej wiedzy, aby młodzież mogła poszerzyć znajomość innej kultury i jej kuchni.
Przy okazji no, te warsztaty siłą rzeczy w jakiś tam sposób powodują, że dzieci się świetnie bawią, czegoś się uczą, nawiązują kontakty ze starszymi uczniami, czyli uczniami naszej szkoły, bo warsztaty są tak zorganizowane, że dzieci ze szkoły podstawowej, czy to w zasadzie można powiedzieć już młodzież, uczy się z naszymi uczniami, czyli z tą tak starszą młodzieżą, jak przygotowywać potrawy, nawiązują takie relacje. Wydaje mi się, że to jest fajne, czegoś ich uczy, jednocześnie tutaj się też świetnie bawią, myślę.
Wydarzenie zakończyło się degustacją przygotowanej przez młodzież musaki, czyli kultowej zapiekanki rodem z basenu Morza Śródziemnego. Danie przygotowywane jest na bazie bakłażana, pomidorów oraz mięsa mielonego. Górną warstwę dania stanowi sos beszamelowy, który jest posypany żółtym serem. W październiku tego roku ruszył już punkt selektywnego zbierania odpadów komunalnych na Płoni. dwudziestego czwartego listopada oficjalnie poinformował o tym prezydent miasta Racibórz, Dariusz Polowy. P S Z O K to koszt trzy i pół miliona złotych, z czego dwa i pół miliona to dofinansowanie unijne. Podczas wczorajszej konferencji prezydent Dariusz Polowy stwierdził, że to, co działało do dziewiętnastego października bieżącego roku na terenie nowego już P S O K-u, nie spełniało standardów dwudziestego pierwszego wieku, a cała inwestycja w Płoni była długo wyczekiwana.
Nowy system komputerowy, nowe zorganizowanie tego, jak widać, w sposób dużo bardziej estetyczny, ale też i zapewniający to, że te odpady możemy gromadzić, a później przekazywać na R I P O K w sposób bardzo zorganizowany i nie budzący jakby żadnej wątpliwości co do tego, że jest to robione w sposób fachowy.
Poza odpadami, które trafiają do zwykłych kontenerów, na mieszkańców czekają dodatkowe korzyści przy okazji większych porządków. Mowa tutaj o wielkogabarytowych odpadach, które można bez wątpienia oddać na P S O K, bez dodatkowych opłat, spełniając pewne warunki. W pierwszym miesiącu z nowego punktu skorzystało około osiemset osób.
Ważne jest to, że Mamy obiekt, którego nie tylko, że nie, nie musimy się wstydzić, ale wprost przeciwnie, jest to obiekt, z którego możemy być dumni, który funkcjonuje i którego uruchomienie poszło tak płynnie, tak sprawnie, że nawet nikt z Państwa tego nie zauważył, że to działa, więc dlatego uznałem, że warto dzisiaj zorganizować tą skromną uroczystość, aby pokazać, że ruszyliśmy, działamy i podobnie jak wszystkie inne zadania, które powierzamy przedsiębiorstwu komunalnemu, także i to organizują w sposób, można powiedzieć, doskonały.
W konferencji wzięła również udział senator Ewa Gawęda, która nie kryła swojej dumy oraz oznajmiła, że jej główne działania w Senacie są skierowane na ekologię i ochronę środowiska.
Chciałam też z tego miejsca podziękować e, panu prezydentowi za to, że e, tutaj właśnie w Raciborzu takie inwestycje powstają. Również chciałam pogratulować wszystkim mieszkańcom, bo z tego co mi wiadomo, to stawka dwadzieścia jeden złotych za odpady komunalne w Raciborzu jest najniższą stawką w, spośród wszystkich samorządów w moim okręgu. Także gratuluję tej inwestycji, kibicuję kolejnym, następnym, które są skierowane właśnie na ochronę środowiska i ekologię.
Wywóz śmieci na P S O K odbywa się w ramach ponoszonej przez Raciborzan opłaty śmieciowej. Szczegóły, co można w to miejsce przywieźć i jak z niego korzystać, znajdują się w regulaminie, a ten dostępny jest na stronie internetowej lub u pracowników.
Z okazji Dni Honorowego Krwiodawstwa, obchodzonych od dwudziestego drugiego do dwudziestego szóstego listopada, życzę wszystkim honorowym dawcom krwi, prezesom i członkom klubów H D K, P C K, stowarzyszeń H D K, organizatorom akcji H D K, a także każdej osobie, której bliska jest idea honorowego krwiodawstwa, dobrego zdrowia, pogody ducha, satysfakcji płynącej z działalności na rzecz ratowania ludzkiego zdrowia i życia oraz spełnienia życiowych planów. Mocno wierzę w to, że chęć bezinteresownej pomocy ludziom, którzy tej pomocy potrzebują, w dalszym ciągu będzie was trwała i nic nigdy nie ugasi waszego zapału. W uznaniu wszystkich zasług na polu krwiodawstwa i krwiolecznictwa pozostaję z nadzieją, że nadal będzie łączyła nas krew, która ratuje życie, bo tętni w nas dobro.
Dzisiaj dyżur pełnią apteki pod różami Ogrodowa czterdzieści, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu od poniedziałku do soboty od siódmej do dwudziestej drugiej i w niedzielę i święta od ósmej do dwudziestej drugiej oraz Opawska trzydzieści trzy, całodobowa, Centrum Farmaceutyczne, czynna siedem dni w tygodniu przez całą dobę.
W dzisiejszych wiadomościach raciborskich to wszystko. Życzę Państwu udanego weekendu.